Dobra, kolejny poranek. Właśnie używam teraz? Wciskam F i nie wiem, czy używam źródła światła, czy nie. Okej, nie, to chyba nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby używać tego skrótu. Mam zapalniczkę jakąś? Okej, mam zapałki. A gdzie jest latarka? No, obcięło latarkę, okej. Dobra, nie mam pojęcia, co się stało. W plecaku jej nie ma. Okej, straciłem jakoś dziwnie latarkę, ale mniejsza z tym. Dobra, odjeżdżamy stąd. Odjeżdżamy stąd. W jakim mieście jestem? W Riverside. Dobra, czyli <clears throat> jesteśmy w Riverside. Ja znam troszkę tą miejscowość. I bazę zrobimy sobie w pobliżu tegoż Riverside. No, mamy taką niewielką suburbię, coś takiego jak kiedyś, kiedy grałem poza anteną, założyłem tam bazę. I to będzie chyba dobra opcja, czyli jedziemy tam, zabezpieczyć okolice i zacząć fortyfikować bazę. Wciąż będziemy oczywiście musieli szukać niektórych rzeczy, agregatu na przykład. Ale będziemy mieli jakąś bazę. Okej, dużo zombie w okolicy. Z każdym dniem też może tu ich więcej migrować, czyli na to musimy uważać. Dobra, to chyba tu było. Tylko przyciągniemy całą tą hordę za sobą, niestety, to jest minus. Tak, w tej okolicy założymy bazę, ale będziemy musieli ją oczyścić oczywiście najpierw. W jednym z tych domów, chyba tutaj. Na samym końcu. Tak, w tym domku chyba. Zresztą zobaczymy. Dobra, na razie stańmy tutaj i oczyścimy okolice. Dobra, katana. Okej, rozwalone okno. Być może to nie będzie dobry dom. O kurde, tu jest dużo zombie. <laughs> Dobrze, że mam katanę.
Wow, katana jest naprawdę potężna. Dobra, będziemy chcieli się tu gdzieś zagnieździć. Właśnie chyba nie w tym domku. Oczywiście go zbadamy, bo już zabiliśmy tutaj kilka zombie. Być może jest u sąsiada. Bo tak, chyba zależy mi... Tak, wydaje mi się, że zależy mi na tym, żeby okna były całe. To zawsze troszkę pomaga. Otwarte, ok. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. I tak, bo nasz samochód jest zapełniony, nie mamy pustych miejsc. Tak, żeby ruszać na kolejne wyprawy, czyli... Dobrze by było wszystko tu rozładować, tylko tu nie widzę dużo pojemników. Ale mamy sprzęt, moglibyśmy sobie zrobić. O, jest skrzynia w sumie. Tak, skrzynię moglibyśmy sobie zrobić. Okej, nie ma jakoś dużo miejsca tutaj, ale przynajmniej troszkę pobudujemy, powiedzmy. To może być nawet plus. Słaby stan jednej z opon, wiem. Podnośnika nie mieliśmy. Mieliśmy oponę na wymianę, ale nie mieliśmy podnośnika. Dobra, czyli jaki jest teraz plan? Rozładowywać rzeczy. Podjedźmy bliżej. Tak, to nie będzie jakoś fascynujące, ale rozładujemy rzeczy. Jednak zanim to zrobimy, to ja się przejdę troszkę po orbicie tego budynku. Troszkę dalej, tak żeby zabić troszkę zombie. Bo chcemy czuć się tutaj bezpiecznie. No tak więc dobrze będzie wyeliminować zombie, które są troszkę dalej nawet. Teraz tak, odejdźmy z szosy, bo będziemy po niej jeździć. Niestety ta katana nam się zepsuje niebawem. Okej. Bliżej miasta jest dwupiętrowy domek pod lasem. A w sumie tak sobie teraz myślę, dwupiętrowy to lepsze bezpieczeństwo, szanse na duże, wygodne łóżko i więcej przestrzeni magazynowej. Tak, okej. Czyli to jest troszkę bardziej odizolowane miejsce. Ja tutaj miałem właśnie kiedyś, jak sam grałem, bazę. Ale tak, większy budynek to może być lepsza opcja. Tylko tak, ja nie pojadę tam od razu samochodem. Przejdziemy się tam, zabijając po drodze zombie. Tak więc jednocześnie zabezpieczymy troszkę okolice.
Bo to będzie chyba niedaleko w tym... Chyba właśnie na mapie to będzie widać? Chyba nie. Tak, czyli odjechaliśmy z Riverside, ale niedaleko. To jest chyba jeden z tych budynków? Albo ten. Zaraz zobaczymy. Jest też to złomowisko, wiem, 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 ale tam nie ma zbyt dużo rzeczy. Ta seria to jest przetrwać 30 dni, czyli musimy się streszczać, a tak, nie chcę być zmuszony do przenoszenia mebli, bo to troszkę długo trwa. O! Okej, to nie są piętrowe budynki, ale to jest piętrowy budynek? Czy nie? Nie, też nie. Okej, to na pewno był piętrowy budynek? Zaczynam mieć wątpliwości. Tak, bo ja tu grałem już jakiś czas temu, ale... Okej, chciałbym to sprawdzić. Znaczy ogólnie sprawdzimy tą okolicę tak na szybko. Tutaj oczywiście szansa na agregat. Weźmy siekierkę na razie. Jest piętrowy budynek ten ze zjeżdżalnią. Aha, zaraz zobaczymy. No. O, gnom ogrodowy. Chyba dodali to w tym update'cie też. Okej, zobaczmy tu. Okej, nie ma agregatu. Tak czy inaczej, ja nie mam za bardzo miejsca, żeby nowe rzeczy nosić. Dobra. Okej, zbadajmy poszukajmy tego budynku, bo nasz plan jest taki, żeby szybko się rozładować, mieć miejsce w taksówce na nowe łupy i być może zacząć fortyfikować tą naszą osadę. Okej, sprawdźmy ten duży budynek koło tej zjeżdżalni. Tak, bo część tych domów to chyba były piętrowe faktycznie. Nie, to nie jest piętrowy budynek, okej.
Może jeszcze dalej na południe. Okej, zaraz zobaczymy. Tak, ale to jest błąd. To nie jest piętrowy budynek. A! Mówiłeś, że ten domek dla dzieci to jest piętrowy budynek. Aha, okej. Dobra, czyli mogłem zostać przy swojej koncepcji. Nie wiem, kto mi powiedział, że tu jest piętrowy budynek. A jest? To jest piętrowy budynek? Nie, nie jest. A dobra, samochód. Być może znajdziemy tu podnośnik. A być może nawet jest w dobrym stanie i z paliwem, i z kluczykami. Tego nie wiemy. Okej, ale najpierw zabijmy zombie. Widzę, że nie jest w dobrym stanie. A! Klucz do kół już mamy. Tak, okej, czyli tu nie będzie piętrowych budynków. Dobra, zobaczmy, tu są jeszcze po tej stronie budynki, być może tu będzie piętrowy. Nie, też nie. Okej, w tej okolicy chyba nie ma piętrowych budynków. Tu też nie ma piętrowego. Tak więc nie wiem, kto mi dawał radę w czacie, ale to nie była dobra rada, bo straciłem jedynie czas. Dobra, wracamy na północ. Dobra, trzeba zapalić. Okej, dobra. Spójrzmy jeszcze raz na mapę. W sumie to może się przejedziemy nawet samochodem. Ale dobra, tu sprawdziliśmy te rzeczy. Tu nie ma budynków mieszkalnych, z tego co pamiętam. To nie jest piętrowy. Dobra, przejedziemy się może tędy i zobaczymy. Być może tam dalej będzie piętrowy. Czyli przejedziemy się samochodem, zrobimy kółeczko najwyżej, wrócimy tutaj. Tak, bo straciliśmy już naprawdę bardzo dużo czasu i nie osiągnęliśmy zbyt wiele. I zainwestowaliśmy troszkę w tą okolicę.
Tak, marnując naszą katanę, żeby oczyścić tą okolicę. Nie? Rzeka jest też bardzo blisko. Nie wiem, czy to widać na mapie. Tak, kolejny plus tej lokacji, tak, tu mamy rzekę, czyli dlatego ten domek wtedy wybrałem, bo można teoretycznie też na ryby sobie chodzić. Chyba nie będziemy mieli takiej potrzeby tak naprawdę, mamy tak dużo jedzenia. Dobra. Tu jest kościół, cmentarz. Okej, to jest piętrowy budynek? Nie, też nie chyba. Dobra, podjedźmy troszkę dalej i wtedy skręcimy. Tutaj złomowisko było, z tego co pamiętam, też możemy je zbadać. Być może szansa na agregat. I czy tu mamy piętrowe budynki? A tu jest złomowisko. Dobra. Okej, nie, w tej okolicy nie ma piętrowych budynków. Ktoś mnie wprowadził w błąd. Ale jak już tu jesteśmy, to kurde, może zbadamy to złomowisko, bo... A i tak nie możemy... Okej, i tak nie mamy miejsca, żeby zabrać agregat, nawet gdybyśmy go znaleźli. Czyli nie, musimy się rozładować. Supermonia, dzięki za przedłużenie suba, 9. miesiąc. Wielkie dzięki. Okej, z internetem jest chyba lepiej, ale kurde. Ach, to jest ultra frustrujące. Chyba trzeba będzie się przeprowadzić kiedyś, bo kurde... No, lepszego internetu na tej wsi niestety nie mogę zdobyć. To więc sorry, moi drodzy, miejmy nadzieję, że będzie ok. W tej chwili widzę, że mam 1% zgubionych klatek tylko. Miejmy nadzieję, że tak zostanie. Dobra, czyli wracamy tutaj. Tak, bo okolica została przez nas oczyszczona. I chyba ten budynek tu. Tak, czyli zaparkujmy bardzo blisko, bo będziemy musieli wyładowywać masę tych łupów. I za jednym zamachem tego oczywiście nie zrobimy. Zobaczmy też, co tu na tyłach, jak wygląda sytuacja. Jeżeli są jakieś zombie, to je zabijmy. Full time streaming przeszedł ci przez myśl? Znaczy ja jestem youtuberem i streamerem, ale jeżeli masz na myśli streamowanie, ale co, że bez, powiedzmy codziennie? Po 8 godzin streamowania? To jest fatalny pomysł. Nikt by tego nie oglądał, to byłoby fatalne. Takie pójście na ilość. Jakość tych streamów byłaby fatalna, ja byłbym zmęczony. No nie wiem, na siłę by było robione chyba jakieś strasznie. Tak więc więcej to niekoniecznie lepiej.
Trochę na lewo jest większy dom. Okej, zobaczmy, czy jest na mapie. Tu nie ma chyba żadnego, tam nie ma chyba żadnych domów. Tak więc, dobra, ja ignoruję czat, sorry, bo tak, te sugestie nie pomagają, ja już straciłem troszkę czasu. Dobra, zacznijmy ładować rzeczy do tego budynku. Troszkę mało miejsca, ale to okej, może nawet tak sympatycznie będziemy musieli kombinować, żeby przestrzeń jakoś wykorzystać. Dobra, po pierwsze książki. Tylko pytanie, tak, tu mamy 20, nie wiem, czy wszystkie książki tu wejdą. Okej. Dobra, poza papierosami mamy tutaj w tym plecaku głównie książki, czyli wszystko tutaj wyrzućmy. Basen bym musiał kupić. O, w sumie tak. Znaczy powiem tak, może jeden dodatkowy dzień i taki dwugodzinny stream. Ale tak, streamowanie po 8 godzin dziennie, no, nie wyobrażam sobie. No nie wiem, ja staram się, żeby te streamy były ciekawe. Żeby nie były długie, ale żeby no nie wiem, by były jakieś ciekawe, a nie tylko żeby to był zapełniacz czasu. Tak więc... Tak, 2 godziny to jest chyba w sam raz. Dobra. To wyładowane doskonale. Okej, czyli idziemy po kolejne rzeczy. Weźmy też ten worek i będziemy ładować rzeczy zarówno do plecaka, jak i do worka i potem na odpowiednie miejsca będziemy to ładować. Czyli wyposaż jako dodatkowy. Wszystko fajnie, ale nawet te 2 godziny to czasem dużo. Tak. No tak, ja też szanuję widownię i powiedzmy sobie szczerze, 2 godziny przeznaczyć na obejrzenie czegoś to jest dużo. Wszyscy mamy jakieś obowiązki i tak dalej, a zwłaszcza 3 razy w tygodniu, tak więc. No ja staram się, żeby jeżeli ktoś chce mnie oglądać, to żeby mógł mnie oglądać. Jakiś spam streamów, materiałów, no to nie jest dobry pomysł. Okej, dobra, pod zlew zacznijmy ładować jedzenie. Dobra, mamy troszkę tabletek i innych tego typu rzeczy, też je powiedzmy w łazience do szafki wrzucimy.
Dobra, czyli to było tyle. I tutaj dawajmy leki, tego typu rzeczy. Tabletki uspokajające, witaminy. Może papierosy, okej, papierosy też tu trzymajmy. Mamy zapas. Papierosów mamy naprawdę dużo. Aha, miód i cukier jeszcze mogłem tam dać. Przenieść to wszystko. Jest tu kuchenka, czy tylko mikrofala? Tylko mikrofala. Ale i tak nie ma prądu. Musielibyśmy mieć agregat. Kuchenkę chyba możemy sobie przynieść z innego budynku tak naprawdę. To nie powinien być chyba duży problem. Dobra, rozładujmy cały ten worek. Okej, są te pierdoły tutaj. Dobra, jeden długopis. Dobra, dajmy ołówek i gumkę do głównego ekwipunku, bo będziemy robić tak na mapie jakieś rzeczy. Będziemy notować, ale tak, reszta niech idzie tu. Czasopismo do książek. Ważna jest różnorodność, żeby z tych 3-4 streamów było coś innego. Ale to też w pewnych granicach, ponieważ prowadzenie 4 serii naraz i granie co tydzień w nie powoduje, że ja będę zapominał, co się wydarzyło na poprzednim streamie. Czyli to nie jest idealne. I też, no powiedzmy sobie szczerze, gry, w które gram, to przeważnie są długie gry. Naprawdę strasznie długie gry. I grając tylko raz w tygodniu, taka seria, powiedzmy, z Crusader Kings traci impet. Tak, to jest bardzo wolny progres. Szanse, że ja dojadę do końca i że widownia wytrzyma do końca, też wtedy maleją. Czyli to też ma swoje minusy. Okej, jak tam sytuacja z łóżkiem w tym domu? Zobaczmy, jak to wygląda. W sumie już jest 16:40, czyli dużo więcej nie zrobimy. Ja być może wyjmę... Tak, pozabijamy kilka okien dla bezpieczeństwa. Okej, łóżko jest duże i wygodne, czyli to jest spory plus. Mamy tylko jedno okno, czyli mniej zabijania szyb, co jest też plusem. Zasuńmy tutaj zasłony. Eador, dzięki za przedłużenie suba, drugi miesiąc. Wielkie dzięki. Tam, gdzie mam książki, włożyłem chusteczki nasączone alkoholem. A, tak, okej, tak, to dajmy do... Okej, trzymajmy te rzeczy. Jeden plaster możemy trzymać chyba w plecaku tak naprawdę, no, na wszelki wypadek. Dobra. Który to jest już dzień? Piąty chyba? Zobaczmy.
Tak, to jest piąty dzień. Przetrwaliśmy 4 dni, leci piąty. Okej, dobra. Zacznijmy stolarkę. A, chociaż nie, zanim zaczniemy, przeczytajmy stolarstwo tom pierwszy, żeby zdobyć bonus. Wtedy nam kolejne poziomy będą szybko, bardzo szybko wskakiwały. Bo musimy sobie szybko ten poziom zrobić, między innymi po to, żeby zbudować kolejne skrzynie. Bo ja chcę tutaj dobrze zorganizowany magazyn mieć. Czyli weźmy sobie już stolarstwo tom pierwszy do ekwipunku i będziemy sobie to czytać w wolnych chwilach. Nie wyspaliśmy się zbyt dobrze, czyli już mamy senność. Okej, czas coś zjeść. Zobaczmy do samochodu. Może skupmy się na przenoszeniu. Wiem, że to nie jest zbyt pasjonujący dzień, ale... Helikopter jest zazwyczaj dnia siódmego. Okej. Drugie okno też jest? Dobra. Tak, odsłuchamy transmisji i zobaczymy, co nam powie. Dobra, czyli mamy tutaj ekwipunek, mamy jedzenie, świetnie. Dużo, dużo tych rzeczy, dużo jedzenia. Okej, napijmy się troszkę syropu klonowego może. Napił się go? Czy tylko go zabrał? Zjedz coś. Okej, to było bardzo dużo kalorii. Właśnie pytanie, czy przytyliśmy już? Nie, ale tyjemy. Okej, na razie sytuacja pod kontrolą, mamy 80 kilo. O, kolejne poziomy też niebawem wskoczą. Czyli spoko. Dobra. Co jeszcze możemy zrobić? Zobaczmy, co jest w tym budynku tutaj. Bo kto wie, możemy tutaj naprawdę na jakieś ciekawe łupy natrafić. A, zamknięte. Okej, otwórz to okno. Siekierkę weź do ręki, tak na wszelki wypadek. Tak, kiedy grałem poza anteną, to tutaj miałem bazę. Weźmy, o właśnie, woda. Tak, to jest problem. Skończy nam się woda, bo możemy z tych budynków, z tych zbiorników, powiedzmy tutaj przy muszli, spuszczać wodę, ale tego jest bardzo mało. Czyli tak, to nam się skończy. Musimy jak najszybciej beczki na deszczówkę zrobić. Dobra, czyli wszystko chyba napełnione doskonale. Tak, ale ta woda prędzej czy później się skończy. O! Ktoś imprezował. Białe wino, chipsy i pieniądze. Okej, <laughs> ktoś imprezę robił. Dobra, weźmy to.
A, okej, na poprawę humoru kiedyś, gdyby była depresja czy coś, będziemy mogli wino sobie wypić. Okej, była impreza. Papierosy, karty do gry, chipsy. Okej. Weźmy ten napój też. Pieniądze bezużyteczne w przypadku apokalipsy zombie, oczywiście. Tu wszystko zgniłe. Otwieracz jeden mamy, on się nie zużywa, czyli nie ma takiej potrzeby, a mamy troszkę więcej puszek. Czemu nie? Łyżka. Dobra, wracamy. Lektura stolarstwa tom pierwszy. I odsłuchamy także oczywiście transmisji. Bo jeżeli będzie helikopter, to musimy odjeżdżać. Musimy, tak, żeby nie przyciągnąć tutaj wielkiej mega hordy. Będziemy chcieli się wycofać na ten czas. Dobra. Odłóż te rzeczy tutaj, ale zostawimy sobie chipsy awaryjnie w plecaku. A, to był tylko jeden papieros? Dobra. Okej, zacznijmy czytać. Aha, tu jest okno jeszcze jedno. Jeszcze dobrze było te drzwi zasłonić. Ale zabiliśmy kilka zombie w okolicy. Oczywiście naturalnie te grupki zaczną zapełniać tą oczyszczoną przestrzeń, ale powinno być ok. Dobra, lektura mamy. Wolno czyta, czyli to będzie dość wolno postępowało, ale zanim zaczniemy używać stolarki, to chcemy oczywiście to przeczytać dla bonusu. Ok, przyspieszmy czas na maksa, czyli gdzieś tak do 21 lektura. I przed 22 odpalimy radio. Ok, duża senność, trzeba zapalić też. Ok, dobra, możemy paść nieprzytomni. Odłóżmy to na razie tu. Zapal. I włącz radio. Nie da się jakoś czytać na siedząco. Znaczy to jest tylko animacja, to nie ma znaczenia. Chyba tylko taka animacja czytania jest po prostu. Ok, automatyczny system transmisji. Właśnie, czy... Właśnie, bo ja... Tak, nowy komputer, nowa instalacja. Tu chyba można jednostki przełączyć, nie? Tak, nie chcemy Fahrenheitów, tylko Celsjuszy. Dobra.
Okej, to radio jest włączone? Jest włączone, dlaczego nic nie słyszę? Dobra, jeszcze raz, przestań używać. Wyposaż jako główny. Włącz. A nie, nie chciałem tego kliknąć, kurde, co jest? Dobra, okej. Nic ciekawego chyba nie było. Wyłączmy to. Chodźmy spać. Czemu rozdzielczość monitora mam ustawione na 1600 na 900? Bo mam tylko jeden monitor, ale... Tak, mam lepszy komputer. Tak, niedługo kupię nowy monitor i będzie prawdziwe 1080p, tak więc.